Halo, halo, cześć i czołem, Gryzor w pas się kłania. Dzisiaj pogramy sobie w Battlefielda cztery, pogramy sobie na e, podstawowych waniliowych mapkach. Oj, tutaj chłopaki już tam rzucają tam granaty troszeczkę z dołu. Oczywiście tu jest sieka. Nie powinienem chyba wybierać jednak tej mapy jako powrót do wanilii, ponieważ no, bywa ona dość frustrująca w swoich aspektach niektórych. Natomiast Natomiast nie zmienia to faktu, że pozostaje jedną z fajniejszych map, mimo sw- swojej takiej bezmózgowości, bezmyślności, pozostaje jedną z fajniejszych map do Battlefielda cztery i naprawdę można się tutaj dobrze rozerwać, dobrze zabawić i a czy ktoś mnie tutaj widzi, czy ktoś mnie tutaj ściągnie? Można się fajnie na niej pobawić. Oczywiście zabawa na dłuższą mapę, metę na mapie Metro dwa tysiące czternaście strasznie mnie nudzi, nie ma większego sensu. Natomiast taki powrót odświeżający do waniliowych mapek Battlefielda cztery to naprawdę jest fajna sprawa. Oj, szybciej. To ja sobie mogę, może jednak tutaj położę się, bo ten gościu jeździ windą. Tak trochę taki spontaniczny szpil, że tak to nazwę. Spontaniczna rozgrywka w tego Battlefieldzika, ponieważ no, wróciłem sobie dzisiaj z roboty nad ranem, no i stwierdziłem, że ach, na początek tego dnia, ponieważ dzisiaj muszę kilka filmów jednak zrealizować, na początek tego dnia dobrze będzie się rozerwać troszeczkę w Battlefieldzie cztery, dobrze będzie wrócić do tych korzeni i sobie tutaj, oj kurczę, zaraz mnie tutaj rozdupcą, e, wrócić do korzeni i po prostu e, zabawić się jak za, za dawnych e, czasów tutaj właśnie na, e, ojej, na mapce. Może nie na mapce, ale w waniliowych mapkach, a że akurat padło w tej chwili na Metro dwa tysiące czternaście, no to cóż, nic na to nie poradzę. O, no ja go nie zabiłem. Tutaj jest ostrzał, jak widzicie, dosyć zmasowany. No ale tak to bywa. Schody zawsze są ostrzeliwane e, maksymalnie. O, nikt tutaj nie wychodzi, nikt się nie pojawia. Kiedyś tutaj dużo ludków krążyło. O, jak on tutaj C cztery wrzucił do góry. Dużo ludków tutaj krążyło, pokazywali się, tam można było granata wrzucić czy dwa. Teraz jest e, spam właśnie M trzysta dwadzieścia tym granatnikiem i właściwie ciężko się tutaj ruszyć. No ale <clears throat> mam nadzieję, że coś uda się jeszcze ugrać sensowniejszego. Tutaj też dużo zawsze ludków sobie siedzi. Warto tam granata posłać na tej mapce. Dobra, chodźmy. Dobra.
O, właściwie gdzie bym już... O, właśnie, mówiłem o tym. M trzysta dwadzieścia H E, High Explosive Grenade, to taki fajny wynalazek. Ja jestem swoją drogą ciekaw, czy faktycznie w armii <clears throat> amerykańskiej są stosowane tego typu granaty. No ale widocznie są, skoro pojawiły się w Battlefieldzie cztery, a jak wiecie, jest to taki e, wyznacznik tego, co używa się w armii amerykańskiej. Oj, pieprzę głupoty z rana, może dlatego, że jestem odrobinę z deka niewyspany. Uuu. Aj, kurczę, no i to X M pięć, X M dwadzieścia pięć Airburst, e, niestety. Oj, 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 oj. Ach, już myślałem, że mi się uda. E, Airburst też jest przesadzoną, przesadzoną bronią. E, też nie bardzo tutaj, <clears throat> też nie bardzo e, lubię e, e, walczyć przeciwko takim zawodnikom uzbrojonym w tęże oręż. No ale nie zmienia to faktu, że e, niezmiernie dobrze bawię się w Battlefieldzika trzy. No chyba że ktoś mi przysadzi z Uniki sześć prosto między oczy. No ale tak się też zdarza. Ja spróbuję się tutaj odpłacić. Okej. Okay. Podziękuję jak zwykle dobremu medykowi za postawienie na nogi, bo to... Ojej, oj, nie, to nie ma sensu chyba rozgrywka na tej mapce. Gdzie ja tutaj jestem? cztery do sześciu na razie oczywiście. O, może się uda. No nie, no znowu Unika sześć. E, niestety się nie udaje tutaj ruszyć w ogóle z miejsca. E, przejęliśmy te e, górne, e, górny punkt, szczególnie w punkt B, jeżeli jest przejęty przez jedną drużynę, zalokowana jest mapa i wtedy no, nie bardzo, nie bardzo jest sens i możliwość ruszenia się tutaj. O właśnie. To ten z Airbrustem. Oj, rzucają tam chłopacy. O, znowu Airburst. No niestety, no Airburst robi siekę tutaj pod każdym względem, jeżeli jest używany na tej mapie tutaj Metro. Ja lubię serwery, na których te high explosive, R P G i, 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 i Airbrusty są jakoś tam zlimitowane chociażby, może nie zbanowane. Najlepiej, żeby były zbanowane, ale zlimitowane wtedy. Wtedy faktycznie ta gra ma jakiś sens. No jeżeli nie są zbanowane, to, to tego sensu nie ma. Dobra, ktoś tu wychodzi czy nie? Gdzie ten z tym Airbrustem jest? Och, a skąd on się tu wziął? No z tyłu windą wjechali na górę. Tak to właśnie też bywa. Serwer Yah Warriors to taki, oni mają tam kilka serwerów, taki klan jest. Jeżeli kogoś by interesowało, na jakim serwerze gram najczęściej. No a jeżeli ktoś by chciał, powiedzmy sobie, ze mną zagrać, to ja bardzo chętnie.
Jakąś taką customową mapkę sobie zagram, customowy meczyk, żeby, żeby ogarnąć troszeczkę. Coś tu się dzieje, siedem do dziewięciu. Cały czas, cały czas jestem w plecy, te dwa fragi, a tego nie lubię. No tutaj jeszcze tryb hardcore dołączyć do, do tego, do tej rozgrywki. No i już jest w ogóle komplet wszystkiego. Masz tam granata, ziomuś. Oj, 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 jak tak można było zlamić. E, no dobrze. Kogo witam, kogo goszczę. Nawet dobrze mi to w tej chwili tutaj się chyba nagrywa, ponieważ miałem swego rodzaju problemy po przeinstalowaniu systemu z tym Battlefieldem. A, a to z tego prostego względu, z tego prostego względu, że Battlefield cztery korzysta z tego, jak wiecie, przy kartach A T I, e, korzysta z Mantla. E, Mantle to jest taki śmieszny, o, ten z tym stoi Smor, Smotrikowski i wali z tego, z tego Airbrasta i ma fan. E, korzysta z tego Mantla. A Mantle to jest taki mm, sterownik ekranu, który wykorzystany jest właśnie przy Battlefieldzie do, do współpracy z kartami A T I. O, o, o. Z kartami A T I. No i niestety uniemożliwia również nagrywanie Frapsem, jak i innymi e, tego typu programami do przechwytywania ekranu. E, no i są z tego tytułu właśnie różne e, kłopoty. Ja... Co tu się dzieje? Chodźcie tutaj teraz, o teraz mamy dobrze. Chodźcie na dół, ziomki, co wy? O, o, o. <laughs> Za dużo ich tu było, a ludzie tutaj z łukami idą. No i miałem troszeczkę problemów. Teraz wydaje się, że te problemy e, odrobinę się zmniejszyły i że, i że można sobie spokojnie nagrywać, więc filmiki jeszcze e, tutaj z Battlefielda cztery będą się nagrywać. E, będą się nagrywać, będę je nagrywał. E, a co do e, innych możliwości, to rozważam również nagrywanie, powiedzmy, nagrywanie powiedzmy sobie e, filmików z Battlefielda trzy, ponieważ ten Battlefield trzy jednak jest podstawową wersją, jest taką podstawką do Battlefielda cztery, tam się niewiele między tymi grami naprawdę zmieniło i, i a mapy chyba, wydaje mi się, były ciekawsze. No i taki powrót do, do tych korzeni Battlefieldowych, do gry, w której spędziłem naprawdę masę godzin, no to zawsze fajna sprawa i postaram się tam właśnie... O, czy oni tutaj wyjadą? Eee, postaram się... O co to Comoros? Po co mi tutaj?
Oj, gość wyskoczył tutaj. Chciał zaszaleć. Ojej, oj. No to chodź do góry, chodź do góry i zgiń. <laughs> Kill assist. Jak tutaj wygląda moja sprawa? trzynaście do piętnastu. No, no ciężko tutaj y, jakoś więcej fragów na tej mapie nabić. Mam nadzieję, że, y, że... O, tutaj mogę sobie przeatakować przecież. Z której strony idą? O, zszedłem na dół i się, e, i się nawet udało. E, myślałem, że się uda trochę przykampić tutaj na tyłach wroga. Niestety się nie udało, jak widzicie. E, no ale cóż, taki Battlefield bywa. E, kurczę, tych ticketów tu jest od groma jasnego i, i troszeczkę mi się e, chyba nie chce tutaj farmić ich, aż, aż te tysiąc ticketów zejdzie. Muszę troszeczkę e, jakby mniejszy serwer se zostawić. O, wlazłem na tyły wroga teraz, jak widzicie. O, a co tutaj Claymore robił w tym miejscu? Hmm. Nie chce mi się farmić, także niech to będzie taki filmik <clears throat> mój przegadany troszeczkę o Battlefieldzie, taki filmik testowy, który może kiedyś się opublikuje. Dzięki za uwagę, cześć!